Cześć, mam na imię San Abdullah, 13. syn króla Osrańca III. Nie żyję od 1384 roku, a powodem była moja macocha. Pewnego dnia miałem ochotę na śniadanie i byłem kurwa głodny. Poszedłem więc do kuchni i zacząłem robić jedzenie, aż do kuchni wbiła mi ta dziwka z Roxy, czyli moja skurwiała macocha. Spytałem ją, czemu jest kurwa nago, a ona takie, że chce się ruchać. W tym momencie wziąłem nóż do ręki, a ten szmul zaczął mnie gwałcić. Zacząłem dźgać szmatę nożem, aż polała się krew. Na szczęście nic mi nie zrobiła, tylko byłem cały we krwi i mój outfit z Georga Matina niestety się pobrudził. Miesiąc później zacząłem chujowo się czuć, więc poszedłem do lekarza. Dziad mnie zbadał i powiedział, że mam pierdolony HIV. Kurwa mać, wtedy pomyślałem, ta dziwka szmata Elżbieta III, co mnie gwałciła, zaraziła mnie i chuj. I teraz moje życie stoi na krawędzi. Powróciłem do domu i spytałem króla Obsrańca III, czyli mojego ojca, o forsę na moje leki. Ten odpowiedział, że mam wypierdalać, bo zabiłem mu żonę i dodał, że chuj mi w dupę. Potem zawołał straż i wypierdolił mnie z zamku. Od tamtego czasu mieszkałem w pobliskiej wsi, chujowały aż zmarłem 2 miesiące później. Morał z historii jest kurwa taki, że jebać komunę i macochy. Pozdrawiam.